Dobry wieczór, Ewa Tułacz. Witam serdecznie w programie Dziewczyny z Fortuną. I oczywiście zapraszam do wspólnej zabawy. Pierwsza zagadka ze mną w studiu. Lekarz, lekarz. A ja czekam na zawód bez litery A i zapłacę trzysta złotych. Skoro już tutaj pojawiła się pomyłka, to faktycznie może większe pieniądze sprawią, że bardziej się skupimy. Słuchajcie, tylko jak wybieramy numer telefonu do studia, to bądźmy już zorientowani, o co chodzi, miejmy przygotowaną odpowiedź. No bo szkoda tej sytuacji, która trafiła się przed momentem. Pan trafił do studia, miał szansę zawalczyć o pieniądze, a okazało się, że no, że nie była to odpowiedź, która by pasowała do zagadki. Dobry wieczór. Jaka odpowiedź?
Dobry wieczór, rolnik.
Rolnik. O, dobry pomysł, faktycznie. Co jeszcze? Nie rolnik schował się w kopercie, ale na pewno jest tam zawód bez litery A. Wiemy już więcej. Nie będzie to frezer, górnik, pilot ani rolnik. No a do wygrania trzy stówy. trzysta złotych za zawód bez litery A. Trudno jest w ogóle wpaść na taki zawód, bo większość tych zawodów ma literę A w sobie, ale z drugiej strony, jak już macie pomysł, duża szansa, że to będzie to, dlatego że nie ma wiele tych zawodów. Dlatego liczę na szybkie rozwiązanie tej zagadki, tak jak i reżyser, który mówi, że już ma przygotowane kolejne zagadki. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Fryzjer.
Fryzjer, też dobry pomysł, faktycznie. Fryzjer. Tak brzmi podobnie jak frezer, ale na pewno są to dwa zupełnie, zupełnie różne zawody. Jeżeli ktoś z Was ma w takim razie jeszcze jeden pomysł, to zapraszam do studia. Pomyślcie, jaki zawód nie ma litery A? Jeżeli trudno jest Wam skojarzyć taki zawód, to może warto się zastanowić, jakie osoby znamy, jakich ludzi w naszym otoczeniu, jakie zawody wykonują. Może w ten sposób łatwiej będzie wpaść na pomysł, bo tak jak po prostu zastanawiamy się nad zawodem bez litery A, to może ta wyobraźnia nie daje się tak uruchomić, szczególnie że pora mało sprzyjająca. Także może w ten sposób zastanówmy się, jaki jeszcze zawód nie ma tej litery A. Wiemy, że frezer, górnik, pilot, rolnik, fryzjer i co jeszcze? trzysta złotych. No już kilka propozycji usłyszałam, więc mam nadzieję, że lada chwila uda się zagadkę rozwiązać. Dobry wieczór. Jaka odpowiedź?
Halo, halo.
Halo, halo?
Witam, jaka odpowiedź?
Zdun.
Zdun. O, to taki zawód, który już chyba troszeczkę odchodzi w niepamięć, ale tak, no jest to zawód, który faktycznie istnieje. No i na pewno są osoby, które się tym zawodem jeszcze parają. Zdun, faktycznie. Co jeszcze? Co jeszcze przychodzi wam do głowy, bo sporo tych skojarzeń do tej pory, sześć propozycji na tablicy, a nie ma tych zawodów wiele. Także jeżeli ktoś wpadł na jeszcze jeden pomysł, to zapraszam. Chciałabym, żebyśmy jak najszybciej rozwiązali tę zagadkę. No ale to akurat zależy od tego, jakie wy tempo narzucicie w programie. Do tej pory nie ma co narzekać. Jest kolejny telefon. Dobry wieczór. Jaka odpowiedź?
Suwnicowy.
Jeszcze raz?
Suwnicowy.
Suwnicowy. No, nie jest to odpowiedź z koperty. I no takie, myślę, że trudny, trudny zawód do skojarzenia. Za trudny. Dobrze, zapiszę. To reżyser mówi nie, nie, nie włożyłbym do koperty takiej propozycji, takiego zawodu, więc nie kombinujmy za bardzo. Suwnicowy. No myślę, że wiele osób w ogóle nie skojarzyłoby takiego e, zawodu, a to, co jest w kopercie, na pewno słyszeliście o tym zawodzie. E, Nawet jeżeli nie znacie kogoś, kto wykonuje to bezpośrednio. Dobry wieczór. Jaka odpowiedź? Poproszę odpowiedź.
Kelner.
Jeszcze raz?
Kelner.
Kelner. Jeszcze nie jest to odpowiedź z koperty, ale dobry pomysł. Kelner, faktycznie. To może czterysta złotych, skoro faktycznie próbujecie, walczycie, to chcę wynagrodzić wam te starania i czterysta złotych oddam osobie, która odgadnie, jaki zawód ukrył się dziś w kopercie. Wiemy, że jest to zawód bez litery A. Wiemy, że nie będzie to frezer, górnik, pilot, rolnik, fryzjer, zdun, suwnicowy i kelner. Kto skojarzył jeszcze jeden taki zawód? Bo z każdą propozycją jesteśmy coraz bliżej rozwiązania. Może teraz. Dobry wieczór. Jaka odpowiedź? Halo, halo? Jak? Ktoś tam był z drugiej strony, ale no nie wiem, czy nie miał pomysłu. Ktoś bardzo szybko się rozłączył. Bądźcie przygotowani, że kiedy wybieracie numer telefonu, to możecie się znaleźć tutaj w studiu, także warto mieć przygotowaną odpowiedź, bo wydaje się, że niektóre osoby są tym faktem zaskoczone. Zdarzył się już telefon, gdzie pan, będąc tutaj na antenie, no, jakieś zupełnie inne polecenie do zagadki wymyślił. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Filozof.
Filozof. Tak ciekawie, jeszcze nie z koperty. Filozof.
No, ciekawa propozycja. No to mamy tutaj już no, spory przekrój, jeśli chodzi o różnego rodzaju e, zawody. Co jeszcze zostało w takim razie? Bo nie ma tych zawodów wiele, już większość z nich mamy na tablicy, więc mam nadzieję, że szybko ta zagadka zostanie rozwiązana. Jak trafić do studia wiecie i nie macie z tym problemu, bo do tej pory nie zdążyłam już usłyszeć sporo telefonów, więc jeżeli jest ktoś, kto ma pomysł, zapraszam. Numer widoczny na ekranie, z komórek wybieramy gwiazdka siedem trzy zero jeden, a z telefonów stacjonarnych siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. I proszę, dobry wieczór. Jaka odpowiedź?
Chemik.
Halo? Jeszcze raz?
Chemik.
Chemik. Nie jest to odpowiedź z koperty, zapisuję. I od razu informuję, bo słyszałam kilka takich telefonów z rzędu. Łatwiej będzie nam się porozumieć, jeżeli telewizor będzie troszeczkę ściszony. Także jak wybieracie numer do studia, słuchamy tego, co się dzieje w słuchawce telefonu, łatwiej będzie nam się dogadać. Chemik. Dobra propozycja, a nie jest to jeszcze odpowiedź z koperty. W takim razie wciąż szansa na czterysta złotych. Tak, właśnie przypominam, że do wygrania już cztery stówy, także na pewno warto spróbować zastanowić się, bo to zagadka na skojarzenie. Zagadka, z którą każdy z was może się zmierzyć, a nie wiem, czy o kolejnej zagadce będę mogła powiedzieć to samo, bo reżyser na dziś przygotował też inne zagadki, innego typu, gdzie już pewne umiejętności będą się liczyły, więc pewnie nie każdy będzie próbował rozwiązać zagadkę. Tutaj, jak się zastanowicie, każdy z was jakiś zawód bez litery A jest w stanie sobie przypomnieć. Wiem, że teraz jest już trudno, bo sporo tych zawodów na tablicy, ale jak się skupicie, na pewno uda wam się jeszcze jakiś zawód przypomnieć, bo na pewno jeszcze jakiś został. Jaki? Zawód bez litery A. Większość zawodów ma tę literę A. Dobry wieczór. Jaka odpowiedź?
Dyrygent.
Dyrygent. Ciekawa propozycja, jeszcze nie z koperty, zapiszę. Dyrygent, faktycznie. Czy ktoś ma jeszcze jeden pomysł? No, jeżeli tak, zapraszam do studia. Nie ma problemu z trafieniem tutaj do mnie. Numery widoczne na ekranie. Z komórek wybieramy gwiazdka siedem trzy zero jeden, a z telefonów stacjonarnych siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. Jeżeli tylko udało ci się znaleźć jeszcze jeden zawód bez litery A, duża szansa, że to będzie odpowiedź z koperty. Więc jeżeli ktoś ma pomysł... Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Fizyk.
Też dobry pomysł, jeszcze nie z koperty. Fizyk. No jaki jeszcze zawód nie został wymieniony do tej pory?
Sporo tych propozycji już zdążyłam usłyszeć. Jeżeli ktoś ma nowy pomysł, zapraszam. Znacie ten zawód, słyszeliście o tym zawodzie, więc nie ma sensu kombinować tak bardzo, jak tutaj niektórzy próbowali, na przykład zawód suwnicowy, czy frezer nawet. W kopercie jest coś, co na pewno kojarzycie lepiej. Więc jeżeli ktoś ma jeszcze jeden pomysł, to zapraszam. Gwiazdka siedem trzy zero jeden albo siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. Czekam na kogoś, kto ma szansę wygrać czterysta złotych, cztery stówy za odpowiedź z koperty, więc mam nadzieję, że nie wszyscy jeszcze śpią. No, do tej pory udowodniliście, że chociaż kilka osób jest przed telewizorem, bo zdążyłam usłyszeć sporo propozycji. Ale jeżeli jest ktoś jeszcze, kto ma pomysł, to zapraszam, bo zagadka wciąż z nami, a to znaczy, że jeszcze nie usłyszałam odpowiedzi z koperty. Jaki jeszcze zawód nie ma litery A w nazwie? Bo nie zostało wiele tych zawodów. Większość z nich mamy na tablicy. Frezer, górnik, pilot, rolnik, fryzjer, zdun, suwnicowy, kelner, filozof, chemik, dyrygent i fizyk. Dobry wieczór, jaka odpowiedź? To też taka no, najgorsza z możliwych, bo ktoś wybrał numer do studia, wykorzystał szansę, trafił do studia, po czym się po prostu rozłączył. Może to dlatego, że na przykład nie miał przygotowanej odpowiedzi. Słuchajcie, na tym etapie zagadki, kiedy tyle tych zawodów już mamy na tablicy, warto trafiać do studia już z przygotowaną odpowiedzią, bo może się wydawać, że wystarczy nam ten czas w trakcie wybierania numeru, zdążymy sobie jakiś zawód przypomnieć. Zawód bez litery A. Nie ma tych zawodów wiele, a łatwo teraz powtórzyć już wiadomość, powtórzyć mm, zawód, który już się pojawił, no bo zobaczcie, ile tych zawodów tutaj na tablicy jest. Także skupmy się, skoncentrujmy się i spróbujmy rozwiązać tę zagadkę. Natomiast wybieramy numer do studia, jak mamy gotowy pomysł. Wtedy też to sprawniej przebiega, bo jak zaczynamy się zastanawiać na antenie, to w tym czasie inna osoba, która być może ma gotową odpowiedź, no, nie ma szansy trafienia do studia. Także od razu trafiając, głośno, wyraźnie podajemy propozycję. czterysta złotych oddam za odpowiedź z koperty. A może skoro się jutro nie widzimy, dziś ostatni program w tym tygodniu, to może pół tysiąca za odpowiedź z koperty. Niech będzie, skoro dziś mam e, ostatnią szansę na to, żeby rozdawać wam pieniądze w tym tygodniu, pół tysiąca do wygrania. To co, rozwiązujemy zagadkę i przechodzimy do kolejnych. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Ksiądz.
Tak, to zawód jest? Mhm. No dobrze, zapiszę.
Coś tu reżyser niezdecydowany. No, coraz ciekawsze te propozycje. No nie ksiądz. To skoro nie ksiądz, to kto ma jeszcze jeden pomysł? Pół tysiąca do wygrania. Może teraz? Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Detektyw.
O, ciekawa propozycja. Jeszcze nie z koperty, ale faktycznie.